Magda Mołek trafiła na stół operacyjny. Wiemy, w jakim stanie jest dziennikarka. Magda Mołek jakiś czas temu z radością ogłosiła, że udaje się na urlop. Niestety, tak potrzebny jej wypoczynek przerwały nagłe, niespodziewane problemy ze zdrowiem. Poważne do tego stopnia, że dziennikarka trafiła na stół operacyjny. Wiemy, jak się obecnie czuje. Magda Mołek miała być na urlopie. Nagle trafiła do szpitala. Mimo że Mołek nie występuje już w telewizji, nieustannie możemy oglądać ją w mediach społecznościowych, gdzie od dłuższego czasu prowadzi własny program. W serwisie YouTube na kanale W moim stylu możemy słuchać jej wywiadów z gwiazdami i ważnymi osobowościami. Ostatni wywiad pojawił się jednak miesiąc temu, a 21 lipca Magda ogłosiła, że wybiera się na urlop. Czas odpocząć. Po ponad 3 latach nieprzerwanej pracy, co wtorkowych premier na moim kanale na YouTubie, W moim stylu jest teraz zadbać o siebie samą i zrobić sobie wakacyjną przerwę, napisała podekscytowana wizją odpoczynku. Niestety, zupełnie niespodziewanie okazało się, że Mołek trafiła do szpitala. Zdjęcia stamtąd wywołują niepokój o jej stan. Na co choruje Magda Mołek? W lutym tego roku Mołek ogłosiła w wywiadzie dla serwisu Medonet, że od 15 lat choruje na chorobę Hashimoto. Z pomocą lekarzy udało się jej opanować objawy, ale schorzenie wraca, kiedy nie dba o właściwe odżywianie, sen, sport i unikanie stresu. Oczywiście nie wiadomo, czy jej obecny stan jest choćby częściowo związany z tą przypadłością, jednak nie zmienia to faktu, że dziennikarka musi bardzo pieczołowicie pilnować na co dzień, by dbać o swój stan. Mołek przez jakiś czas milczała w mediach społecznościowych. Okazuje się, że fani zasypywali ją wiadomościami, kiedy doda nowy odcinek. Teraz poinformowała o szczegółach swojej kondycji, dodając znacząco. Życie jest pięknem, nie marnujcie ani chwili, napisała Magda.